W borze stała sosna, a pod sosną grzybek. Żył tam krasnoludek i żyła tam wiosna. Krasnoludek mały w grzybku sobie mieszkał. Miał meble z orzeszka, dywan z mchu, wspaniały. W dziupli wiewióreczka swe mieszkanie miała, wciąż po niej kulała z orzeszka piłeczkę. Kuł sosnowe pieńki naprzeciwko choiny, dzięcioł w pióra strojny, przyjaciel sosenki.
Są mieszkanka, wiewióreczki, orzeszki, jest kolorowo, pachnie lasem. Bajka jest apetyczna, piękna, bardzo delikatna. Ilość zdrobnień ma wykreować i stworzyć bardzo dobry świat, bardzo miły świat. W przeciwieństwie do tego, który Halina Banasiak miała za oknami, który miała pod stopami i który miała nad głową. W czasie, kiedy pisała ten utwór wierszowany, otaczał bajkę mrok. Było brudno, większość ludzi chorowała, trwała epidemia tyfusu, było zimno, był głód, ludzie umierali, cierpieli.
Obóz w Stutthofie nie był sanatorium. Potrójny rząd drutów kolczastych, transformatory z prądem wysokiego napięcia, wieże strażnicze z karabinami maszynowymi, wszystko to strzegło czarnych baraków mieszczących kilkanaście tysięcy więźniów jednorazowo.
Pani Halina trafia do obozu w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wraz z grupą działaczy z Pomorza. Trafia z bydgoskiego gestapo. W momencie, kiedy obóz koncentracyjny Stutthof zajmuje powierzchnię blisko stu dwudziestu dwóch hektarów, jest w nim ponad pięćdziesiąt tysięcy więźniów, kiedy w wielu wypadkach człowiek człowiekowi staje się wilkiem. Zatraca to, co w nas najcenniejsze, a więc człowieczeństwo. Ona tutaj trafia jako matka trójki dzieci, która w tęsknocie znajduje ratunek. Chęć do życia, do działania.
Świecą gwiazdki i migocą, bawią się swą panią nocą. Pani Nocka z lśnień gwiazdeczki plecie piękne ci bajeczki. Tu usiądzie przy łóżeczku w cudnym, srebrnym z gwiazd wianeczku. Cicho będzie cię głaskała i bajeczki powiadała, że powróci twoja mama i nie będziesz więcej sama, że wnet skończy się wojenka. Śpi, dziecinko, śpi, maleńka. Świeci gwiazdka i migoce, serce matki w niej łomoce. Więc gdy gwiazdki blask się snuje, wiedz, że mama cię całuje.
Bajki Haliny Banasiak, mimo że powstały w obozie koncentracyjnym, nie noszą ani jednej cechy wskazującej na miejsce powstania. Mają typowe cechy dla bajek, a więc są wierszowane, krótkie, epigramatyczne, mają stypizowanych bohaterów, bardzo skontrastowanych, jasno zarysowane jest dobro i zło.
Jest też druga część tych bajek, którą są ilustracje. Co niesamowite, coś, co zostało stworzone od początku do końca w obozie koncentracyjnym, w obliczu wszechogarniającego zła i w tekście, i w ilustracji nie odnajdujemy żadnego akcentu obozowego.
Mogły być napisane w każdym miejscu i te bajki czytane przy łóżku dziecięcym przed zaśnięciem miały przynieść ukojenie, miały dać matczyny głos dziecku przed zaśnięciem.
One są zupełnie inne, niżeli bajki chociażby pisane przez więźniów w Auschwitz. Tam nie ma przemocy. W bajkach Banasiakowej to nie istnieje. Tam jest ciepło, tam jest próba ochronienia dzieci przed traumą, która doświadcza ona każdego dnia, będąc w obozie koncentracyjnym. Stutthof.
W borze stała sosna, a pod sosną grzybek. Żył tam krasnoludek, żyła brać radosna. Aż pewnego razu przyszedł drwal czarodziej. Chciał mieć wszystko, złodziej. Ściął sosnę od razu. Zabrał wszystkie ptaki, zwierzęta i grzybki. Wrzucił je w loch brzydki, uwięził robaczki. Lecz pajączek sprytny zlazł po pajęczynie. Wnet po przędzy płynie, bieg ma nieuchwytny. Od drzewa do drzewa pręciusieńko leci i krasnoludki dzieci do męstwa zagrzewa.
Olbrzymi kontrast pomiędzy światem wykreowanym w bajce, a światem realnym, światem obozu koncentracyjnego powstał po to, aby przetrwać rzeczywistość obozową, która z perspektywy człowieka dwudziestego pierwszego wieku była nie do przetrwania.
Ona z narażeniem życia niesie pomoc innym więźniom. Musimy pamiętać, że osoba, która pomaga w rewirze, w szpitalu obozowym, ona jest narażona na załapanie różnego rodzaju choroby. Tu nie ma leków, tu normalna medycyna nie funkcjonuje. Szpital obozowy nie pełnił funkcji takiej, jaką my dzisiaj rozumiemy pod pojęciem szpitalu. To wszystko, czym my się dzisiaj posługujemy, pojęciami, one nie zawsze znajdują odzwierciedlenie w realiach obozowych. Język nie jest tu doskonały.
Oto sala chirurgiczna. Tu na stole operacyjnym zastrzykiwano chorym fenol. Śmierć następowała niemal natychmiast. Ciała pomordowanych wyrzucano przez wąski otwór w ścianie baraku do kostnicy. Stąd droga wiodła do krematorium.
Niewielki obóz, który drugiego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku powstaje w nadmorskiej miejscowości Stutthof, początkowo dla działaczy polskiej inteligencji, duchownych z terenów Wolnego Miasta Gdańska, z terenów Pomorza. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku przekształcony w obóz koncentracyjny. W czterdziestym czwartym roku, w listopadzie, w jednym momencie, zarówno w nim, jak i w podobozach, przebywa ponad pięćdziesiąt osiem tysięcy ludzi.
Były palacz tutejszy Price pokazuje właśnie, jak się odbywało palenie zwłok po dziesięć do dwunastu w każdym palenisku. W tym miejscu układano codziennie taki mniej więcej stos trupów, a tędy usuwano popioły z paleniska. Jeszcze dziś znaleźć można w popielniku resztki kości ludzkich. Obok krematorium mieściła się komora gazowa. Zapełniano ją szczelnie, po czym przez otwór w suficie wrzucano ładunek cyklonu. Pod wpływem ciepła trujący gaz nasycał powietrze i znów dymiły kominy krematorium.
Pomimo bólu, cierpienia, które ona doświadczyła w obozie koncentracyjnym Stutthof, obraz, który ja widzę z perspektywy bajek, to jest obraz matki, która chce ochronić swoje dzieci przed cierpieniem, przed zepsuciem świata.
W dużym garnku na swobodzie tańcowały kluski w wodzie. Kluski z makiem tańcowały. Tak się ślicznie gotowały, tańcowały, parowały i z radości aż skakały. Już pokrywa dęba staje i niesforne kluski łaje, lecz wnet sama tańczy, skacze, aż zgorszony garnek płacze.
Ogień kluskom też wtóruje, pięknie w piecu koncertuje. Sapie, klaska, z drewka trzaska. Wnet zakończy się powiastka. Kluski garnek rozgniewały, w tańcu się ugotowały. Garnek kipi już ze złości i wyprasza z sali gości. W kuchni robi się bałagan, piecyk jest jak targu stragan. Para, wrzaski, syki, piski, piecyk jest obłędu bliski. Kluski syczą na kotlinie, chyba wszystko w ogniu zginie. Aż kotlina zakrzyczała parą. Matkę zawołała. Matka zimną wodę wlała i tragedię zażegnała. A kluseczki zjadły dzieci. Teraz garnek pustką świeci.
Jest wiele innych utworów, w których Halina Banasiak zna swoje położenie i jest niepewna swojego losu. Przytoczę fragment utworu, który świadczy o smutku uwięzionej. Patrzysz się na mnie, a ja na ciebie z daleka przez płot kolczasty. Jedna jest myśl w nas i jedna blizna. Złączyły nas treścią bloku poddasza i te nam starczy i nie mów nic więcej. To utwór napisany dla Heli, która pozostaje dla nas bezimienna, ale była towarzyszką niedoli Haliny Banasiak.
Krematorium nie dotrzymywało kroku olbrzymiej śmiertelności w obozie. Nadmiar zwłok palono na stosach pod lasem. Pod skręconym od ognia żelaznym rusztem odkryto całe pokłady kości ludzkich, przedzielone warstwami popiołu.
Tego wszystkiego nie widać w bajkach, ponieważ chciała dzieci uchronić i miała ogromną nadzieję na odczytanie tych bajek po uwolnieniu i po powrocie do trójki dzieci, które dawały jej siłę i dzięki miłości do nich przetrwała do ewakuacji w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku.
Ona nie opuszcza obozu centralnego wraz z kolumnami więźniów, którzy udają się w morderczy marsz śmierci w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Ona jest tutaj do kwietnia czterdziestego piątego roku, załadowana na barkę. I na tych barkach ona doświadcza na własnej skórze wszystkich cierpień, które więźniowie ewakuowani drogą morską przechodzą. Dociera do Niemiec, po wyzwoleniu trafia do Szwecji i tam umiera.
Trzymałem w ręku nieogarnioną miłość matki do swoich dzieci. Matki, która przez wydarzenia wojenne znalazła się w obozie i dzieci, które zostały po drugiej stronie.
Te bajki mogły być bajkami Tuwima, mogły być bajkami Brzechwy, mogły powstać wszędzie, a powstały w obozie koncentracyjnym. Bohaterka na pewno nie miała ani czasu, ani sił, była wycieńczona, była przerażona, a pisała o deszczyku, który opowiada bajkę bajce.
Deszczyk pada, pada. Bajka temu rada. Pod kominkiem siada, dzieciom opowiada. Patrzą oknem dzieci. Wiatr na skrzydłach leci. Bajka pokazuje, jak deszczyk wędruje. Wędruje po szybie, gwarzy coś o grzybie. Gospodarzy w sadzie, potem do snu kładzie. Wiatr w okienko puka, a po dachu stuka. Nikt mu nie otworzy, choć się bardzo sroży. Więc leci na pole, tańczy po stodole, gra w drzewach na flecie. Słyszycie go przecie.
Bajki Haliny Banasiak są wyjątkowe jeszcze z jednego powodu. Po pierwsze, są dedykowane w bardzo wyjątkowy sposób. Zosieńce, Jasiowi i Maciusiowi napisała tę bajkę w st i jest wielokropek. To może być każda inna nazwa miejscowości. Możemy pod ten wielokropek podstawić wiele liter, które złożą się na inne bezpieczne miejsce. Nie musi być to Stutthof. Opowiedziała je i tęskniła za wami. Listopad, grudzień tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty.